The man who is constantly in fear.
O jest. Co? Co? Co się stało? Stop! O kurwa, topię się! O Jezu. O Jezu, nie ma mnie. Ej, a dlaczego mnie nie ma? O, jestem, siema. <laughs> Witam. Kalorot. <laughs> Kalorot, kurwa. Kalirot chciałem powiedzieć, siema. <laughs> Kalorot. Czym mam w to wcisnąć? Tymi pokręt kurkami? O kurek. Czasami kiedy o tym myślę, to wciąż mnie się boi. <laughs> To wciąż się boję. To jestem ja. Patrzcie, to wygląda jak bobru. Naprawdę wygląda jak bobru. Śpię na górze. Lubię na górze. To jest pan Tadeusz. Pan Tadeusz! <laughs> Mister Teddy, pan Tadeusz! Powiem wam wszystko, jak było i jak nie było. O Boże, tam ojcu stoi. Już teraz! Batman! Jesteś podniecony? Tak, mamo, nie widać? To jama bobra. Dziwne <laughs> dziwne gryby. <laughs> Dziwne grzyby. Mama! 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 <laughs> Okej, znowu trzeba się trochę wybrandzlować w samotności. Ale mu się to śpi? Znaczy, przepraszam, mu się to śni? <gasps> O! O! Ja pierdolę. Moja mama była jak pusty bak, wygrzmocona aż do rana. Pamiętam następnego dnia, że nie mogła chodzić i bolał ją kręgosłup. Wow, wystraszył się, w ogóle twarz otworzyła. Twarz otworzyła. <laughs> Co iść? Znaczy, gdzie iść? Gonię! Znaczy, goni mnie! Gonię! O kurna, jakiś boss! Rucha mnie. Zacząłem się trząść i płacznąć. Płacznąć? To się działo przez miesiące, ale nawet i miesiące. Znaczy, przepraszam, przez tygodnie, a nawet i miesiące. <laughs> Cierpiałem na chroniczne wzdęcia codziennej nocy. Coś chrupczocze. Chrubocze coś, słuchajcie.
A, żyję! O kurde, jakie bobasy. Zamknij mordę! O Jezus Maria, ty! O kurwa! O kurwa! Ja pierdolę dzieci! Ała! Ała, boli! Nie użyły tym razem lubrykantu. Płody, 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 wrzucam je do wody. Czy jakieś meduzy? Ameby. Stare zdjęcia. Och. Dźwięki krzyków były takie straszne, że coraz straszniejsze się stawały. Bęc, bęc. Tłumaczenie. Okej, i co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co? Kurwa, kurwa. Kurwa. Przepraszam. Dławiąca się bydlakiem mama, ojej. Dotknął moje okno. Nie, przepraszam. O tak. O! To jest... Wow! Zabić kicie! Kici, kici! Zgrzmocić pusie. Tak, mogę tak zrobić. Mogę zapisać propozycję. Oh, fuck shit. Gówno. Ja cię kręcę. Dobra, wychodzę. Czemu co się stało w ogóle? Czemu krzyknąłem? Odstawiłem leki, czuję się lepiej! O! O! Zaraz się w palce wysmarkam, słuchajcie, i się skończy zabawa. O! O! Kurwiszenie. O ja pierdolę, nie w tą stronę. Nie w tą stronę pobiegłem. Skarliłem się. <laughs> W którą stronę? Ojeju, zamknięte. A! Shit, motherfucker, kuźwa, ty!
Kuźwa, ty! O, ale mamy jakoś to zakończenie fajne. Super. Aha, nie, a to jest intro. <laughs> Myślałem, że to jest zakończenie. <laughs> Esu, zagrasz może w osu? Nie umiem grać w to sporo, ale Boże, ile w ogóle osu. Tfu, ile w ogóle odshotów, ile osu. <laughs> Nie! Co się tu dzieje w ogóle? O, o, a! O, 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 a! Shit, motherfucker! Stary.